Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia 2 edycja ostateczna, w którym będę kontynuował zadanie, które zakończyliśmy w poprzednim odcinku, w połowie w sumie. Czyli gra zapisuje się tak, jak powinna, czyli nie tak jak w przypadku pierwszej części, że gdzieś zaczynam od połowy albo od początku, tylko w tym momencie, w którym zakończyłem, gra startuje też i tutaj. Także musimy teraz przychodzić do dokerów, do pracowników tego Janusza i brać od nich hajs.
<clears throat> I'm here to collect the fee for the barber.
Czyli on jest fryzjerem, tak?
What kind of game you playing here?
The kind where you pay what you owe and you don't get hurt. You got a problem with that?
I got a problem with you. Now get out of here before I kick your ass.
Daj mu parę kuksańców. Kuksańców, niech ma nauczkę. O, uniki robi. Zaraz ja dostanę parę kuksańców, widzę. A jeszcze, o, dobrze, dobrze. Myślałem, że nie uda się dojść do zasięgu.
Here's your fucking money.
Yeah, glad you decided to reconsider.
Dobra, i chyba ja muszę podejść teraz do każdego i z każdym pogadać tutaj.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Yeah. I must have forgot or something.
Next time, try to pay on time, okay? Thanks.
No, udało się w sumie, bezproblemowo.
Hey, Derek needs you to pay the fee for the barber.
O, dziadek chyba nie będzie chciał się bić.
Sure, here it is. I don't want no problems.
Don't leave it until the last minute next time.
Oho, widzę, że z tym będą problemy.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Look, asshole, I'm not in the mood. Why don't you get out of my face before you get hurt?
Ah, no can do, pal. Derek wants his money.
Derek can kiss my ass. What's that fat fuck gonna do? Have me killed?
Hey, you said it, not me.
Why don't you give it a try then, asshole?
No, tu trzeba uważnie, bo podejrzewam, że jego ciosy są mocniejsze niż tamtego pierwszego.
Oho, oho, dobra, mówiłem, że pewnie bardziej odczuwalne są jego ciosy. Pierwszy raz był na deskach, to podejrzewam, że jeszcze z raz, może dwa. Trzeba będzie go posłać na te deski. A nie, dobra, wystarczył może raz. I co teraz?
Okay. Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber?
No i to by było na tyle, jeżeli chyba chodzi o to zadanie ze ściąganiem długów dla Dereka. Może teraz będzie jakaś misja stanowiąca większe wyzwanie. Ale to się zaraz okaże.
Here's the money, boss man.
Good job. Here's your share. I watched you take care of Bill. You were good. Steve damn near got his ass kicked when he tried that. Right, Steve?
Right, Derek.
Here's a bonus for sorting him out.
Thanks.
The guy's been a real fucking pain. Now get out of here, kid. I gotta be getting back to business. And say hello to your mother for me. Tell her you got yourself a job as my new assistant.
Yeah, will do. I'll see you later.
Hey, Vito, I almost forgot. Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
No, czyli jednak nie mogę wrócić do domu, muszę iść do Freddy'ego, tak? Dobra, jak te drzwi otwierało? Aha, drzwi się nie chcą otworzyć.
That's all I got for today.
No dobra, bo na złą stronę chciałem wejść. O, znowu się gościu poślizgnął. Fajne są właśnie takie niby nic, nieznaczące, ale jednak tak oddające realizm grze. Dobra, muszę włączyć ogranicznik, żeby nie było.
O, tym autem ewidentnie by się dobrze driftowało. A może i nie. Dobra, mamy policję, to sobie jedziemy. Ciekawe, czego od nas chce w ogóle Joe. Okay, pierwszy raz widzę sygnalizację świetlną w mafii. Okay, było blisko, musiałem uważać, bo policja jechała obok. Dobrze, że w nic nie walnąłem, bo mógłbym zapłacić mandat. Okay, tu przejadę sobie na czerwonym, bo nie widzę policji w okolicy. Widzę, że policja nie reaguje w ogóle na sygnalizację świetlną. Jak przejeżdżam na czerwonym, to nie wykazała zainteresowania, chyba że mam ustawione w opcjach po prostu małe zainteresowanie albo niesymulacyjne. Może po prostu przejechałem w tym samym momencie, w którym się zmieniało z czerwonego na zielone, także możliwe, że to też było przyczyną. Okej, jestem w Małej Italii. A gdzie jest Joe? Zaraz zobaczymy mapę. Aha, bar Frediego, dobra, to już jestem prawie na miejscu. A, gdzie jest ten gościu, z którym się mamy spotkać?
All right, see ya.
Ten? Nie.
Nice to see you.
Chciałem przeszukać, czy nie ma tu nic kolekcjonerskiego, jakiegoś przedmiotu, może coś za ladą ma.
Are you looking for something?
O, mogę z nim pogadać? A nie, użyć telefonu, dobra.
Hey, where the hell you been?
I came right over as soon as you called. What's going on?
You remember the wise guys we used to see when we was kids?
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Yeah, we're done with the small-time jobs. It's time to make some real scuttle. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you?
Hiya, Joe. This the guy?
Yeah, this is Vito, an old friend of mine.
Good to meet you, Henry.
You vouch for him?
Absolutely, Henry. Trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you. The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage.
Where can we get him?
In the Office of Price Administration.
That's a federal government agency. Isn't that a little risky?
What? Too much for you?
No. Just trying to think of how we can pull it off.
Ah, it can't be that hard. The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys? His sister works there.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
That's your problem.
But what's the job pay?
I'll give you $600 for 10,000 gallons worth of stamps.
Okay, we're in.
No, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe. So, what do you say, Vito?
Yeah, sure.
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen. Better to be safe than sorry. I capisce?
Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up. I want this to be a clean job. If you kill anybody, your cut drops to a third. Capiche?
Yeah, I got it. No problem.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
All right, I'll see you.
Good luck, Vito.
Co to za mafia, że nie można zabijać? Dobra, postaram się to zrobić bez zabijania nikogo.
See you later.
Chociaż nie obiecuję, że tak się może zakończyć, bo najpierw muszę jechać do tej dziewczyny po informację, a później będę musiał pozbierać te kartki. W sumie to chyba, z tego co pamiętam, to w Mafii 2 w oryginale to była misja na czas do wykonania. Ojej, tu prawie się zderzyłem. No właśnie, dobrze wiedzieć, że mogę zakończyć w jakimś momencie misji nagrywanie i rozpocząć ją następnego dnia na przykład nagrywanie, a nie tak jak było w przypadku pierwszej części, gdzie dochodziło do takich sytuacji, że po prostu zakończyłem grę, nagrywanie, wyłączałem grę i mnie cofało do początku misji, którą w sumie już miałem za sobą. Było parę takich przypadków właśnie w momencie tej misji w kościele, gdzie już uciekłem przed policją, odwiozłem wszystkich, a później się okazało, że musiałem jeszcze raz uciekać przed policją.
Maria Agnello, okej.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the OPA, so it ain't like you're going to be going out of your way.
Sure, no problem.
Podejrzewam, że jakbym teraz na przykład zakończył nagrywanie, to bym zaczął w tym samym miejscu jutro, bo pojawił się ten napis zapisywanie. Dobrze to wiedzieć na przyszłość. Przyda się na pewno taka informacja. No a teraz muszę odwieźć tą typkę pod szpital. Dawaj, wsiadaj, babo.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right? I seen the way you kids drive these days.
Kobieto, takim autem nie jechałaś.
All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
They keep the back door open at night?
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are.
Okay, so I go in through a window around the back, then head upstairs to the director's office, right?
Right. And be careful. There's guards in there at night. Don't let them see you.
Dobra, czyli wyczuwam tutaj misję skradankową. Muszę wejść od tyłu przez okno, a później przez cały urząd przejść na górę do gabinetu dyrektora, żeby dotrzeć do jego sejfu. Mam nadzieję, że klucze do tego sejfu będą też w jego gabinecie. Ale to też się zobaczy, bo nie jest powiedziane, że na 100% będzie. Podejrzewam, że to nie będzie takie łatwe i w dodatku chciałbym wykonać tę misję nie zabijając nikogo, co może być dosyć trudne i uciążliwe. Ale zobaczę, co da się zrobić. Nie obiecuję, bo być może dojdzie do rozlewu krwi.
All right, kid. Drop me at the hospital right here. The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
Dobra, które to urząd? Po drugiej stronie ulicy. To chyba ten budynek. Okej, zobaczymy, czy to faktycznie będzie taka prosta robótka, jakby się mogło wydawać.
Dobra, wysiądę sobie, zaparkuję jakoś w miarę przyzwoicie. Dobra, może nie tu jednak. Tutaj będzie lepiej. Dobra. Zostawię auto, żeby hydrant za bardzo nie pryskał. Wiecie, BHP, bezpieczeństwo i te sprawy. Dobra, muszę poszukać otwartego okna, żeby dotrzeć do urzędu. Dobra, policja jedzie z tyłu. Gdzie jest okno? Okej, spacja. Dobra, wspinamy się na przeszkody. Po cichu. Okej, a jak wejdę sobie na górę, to będzie to w ogóle możliwe, czy o co chodzi?
Yeah, I'll believe that when I see it. Now pipe down while I finish my puzzle.
Dobra, wszystko fajnie, pięknie, tylko ja tu mało widzę w ogóle. To nie jest na pewno gabinet dyrektora. Gdzie są w ogóle strażnicy, to też wypadałoby się dowiedzieć, ich namierzyć. Może zamknę drzwi za sobą, żeby nie nabierali podejrzeń. Gdzieś tutaj musi być też. O. Dobra, widzę pierwszego delikwenta do pozbycia się. Tylko pytanie, czy jak ja go teraz unieszkodliwię, to czy będę dalej miał płacone za całość, czy 1/3? Dobra, ciało trzeba ukryć gdzieś, żeby nie było. Nie, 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 weź otwórz tutaj drzwi, gościu. Może nie kopnij drzwi koniecznie. Dobra, muszę chyba trochę odciągnąć ciało jednak. Dobra, to wystarczy. I teraz będę mógł otworzyć drzwi i ukryć ciało.
I pyk. Perfekcyjnie. Oż ty w mordę. Ale się naciąłem. Dobra, to schowam w tym gabinecie. Mam nadzieję, że tam nie stoi żaden strażnik. Okej, dobra, no to mamy pozbytych... Pozbyłem się dwóch strażników. Można w sumie uznać, że pozbyłem się. Mam nadzieję, że oni żyją. Dobra, gdzie tu jest teraz gabinet dyrektorski? Bo nie wiem, czy jest sens przeszukiwać wszystkie te gabinety. Men. To jest toaleta. W poszukiwaniu jakichś playboyów, gazety. No całkiem możliwe, że gdzieś się tu znajdą pewnie. Tak zwane ślizgacze. Acting Chief. Czyżby to był ten gabinet? Chief. Jest jakiś szef, ale to chyba nie ten, którego szukam. To był man, tu jest woman, czyli tutaj byłem. Meeting room. Dobra, gdzie jest pokój dyrektora? O, to jest pytanie. Nie widzę żadnego strażnika na razie. Mnie bardzo cieszy i zobaczę, co to jest za gabinet tutaj. A nie, dobra, tutaj za szybą, za roletami to jest dwór. Po co ja tam w ogóle chciałem wychodzić? Ja się przestraszyłem, masakra. To tylko kubeł. Archiwum. Dobra, nic tu nie widzę, żeby było ciekawego. Woman, czyli znowu jesteśmy w toalecie. Na górę nie wejdziemy.
Okay, this is the director's office.
Dyrektor, mamy go.
This is where the key should be.
Jest klucz na biurku.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Znaleźć safe. Dobra, gdzie mógłby być safe teraz? Żeby to było tu, w gabinecie? Pewnie za obrazem, a nie. Dobra, czyli nie tutaj. Czyli safe nie tutaj.
Dobra, czyżby safe gdzieś w tym gabinecie był? Tutaj gdzieś z tyłu? Chyba że na dole będzie safe. A nie, dobra, jest tutaj podświetlony.
Ah, damn it.
Nie, jak użyj klucza. Już nie po to szukałem klucza, żeby teraz wytrychem otwierać te drzwi. O kurde, to chyba nie będzie takie łatwe. Nie podoba mi się ta kontrolka czerwona, bo to świadczy, że jest jakiś alarm uruchomiony. Wiedziałem, wiedziałem, że nie będzie tak łatwo. Kto do mnie strzela?
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up.
Dobra.
If you do not surrender immediately, we will open fire.
Którędy ja tu wszedłem? Dobra, dobra, weź się uspokój, gościu. Ojojoj, ile tu policji. Meeting room, nie, tutaj nie wchodziłem. Action. Ja stąd gdzieś przyszedłem chyba. O kurde, o kurde. Niedobrze, niedobrze. Skąd tu się w ogóle tyle policji wziął? Ale dobra. Teraz już wiem, na co się szykować, czyli może dwóch strażników się pozbyłem. Okej, muszę obczaić sobie, którędy uciekać. Będę musiał przebiec tutaj. Tu jest meeting room. Tu na pewno nie wchodziłem. Woman. Man. Nie, też nie tędy. Ja gdzieś stąd przyszedłem. A, dobra, z tego gabinetu. O kurde. No, powiem wam, że dosyć daleko. Ale, o kurde, to ja naokoło całe wszystko przeszedłem, a to wystarczyło tam polecieć. Dobra. Nie ma tragedii, zaraz się stąd uwinę.
No widzicie, ile zaoszczędziłbym czasu, gdybym najpierw się zapoznał z drogą ucieczki, a dopiero później uciekał. A tak to wystarczyło wyjść i w prawo biec. Dobra, teraz się alarmik włączy. A czy ja mam jakąś broń? Aha, nie, nie zabijamy nikogo. Dobra, weźcie się, uspokójcie, ludzie.
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
Dobra, możliwe, że mnie w ogóle nie wyczaili, że ja już opuściłem budynek. Chyba nikt nie zginął. Ojej, policja, dobra. Gdzie ja tu zaparkowałem autko? Jest. Ciekawe, czy policja mnie wyczai. Chyba nie. Nie wiedzą w sumie, kto się włamał i co wykradł, także jestem bezpieczny. Czyli prawie misja perfekcyjnie wykonana, poza tym jednym zdarzeniem niefortunnym, że wcześniej nie po prostu się nie zapoznałem z drogą ucieczki. Ale to przynajmniej widzicie, jak ważne jest planowanie wcześniejsze takich akcji. Nikt nie zginął, dawać hajs.
Well, how'd you make out?
Things got out of hand. There was nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Let's see what we got here.
Jak, ale... Jakie no, przecież tam strzały musiały paść.
Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless. But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Ja już na do widzenia mogę wam powiedzieć, że tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejszy odcinek. Teraz nie będę przedłużał, szybko wychodzę, bo czas leci, także widzimy się jutro. Na razie, cześć.